Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z War Selection. Dzisiaj oglądamy powtórkę Rankeda nadesłaną przez Matiego, więc będzie to Ranked raczej na dosyć wysokim, chociaż niekoniecznie w zasadzie, tak mi przyszło do głowy, ale nie, wydaje mi się, że to będzie Ranked na dosyć wysokim poziomie. Zobaczymy, przekonamy się, ale tak mi przyszło do głowy, że w zasadzie sezon się chyba kolejny zaczął, więc rankingowe punkty naliczają się od nowa, więc może być różnie. Scout zostawiony. No i tak, sytuacja wygląda tak, że mamy oczywiście bardzo rozsądnie zrobiony wall off, czyli zamurował się tutaj bardzo dobrze Mati, bo tutaj oglądamy właśnie Matiego. Dwie areny wojowników postawione, mamy do tego zakład kamieniarski i za chwilę będzie stawiana świątynia. Ja ostatnio się zastanawiałem, <clears throat> czy ja nie stawiam świątyni w epoce kamienia troszeczkę zbyt późno, ale wydaje mi się, że nie w takiej sytuacji, bo ja też mniej więcej ustawiam właśnie w momencie, kiedy mam 42 około, mamy supply block w tej chwili, ale to się oczywiście zdarza w War Selection, ten supply block w epoce kamienia. I to jest fajny War Selection, że tutaj nie musimy robić build orderu tak totalnie na styk, no bo tutaj czasami gdzieś chłopi rzeczywiście, tutaj był, widzieliście, supply block zginął właśnie jakiś chłop albo jakiś scout, no i to właśnie jest rzecz, bo miałem się rozgadać o supply blocku, ale nie bardzo mogę, bo to jest rzecz, która mi się rzuciła w oczy, czyli po stronie Bołda, czyli przeciwnika Matiego w tym pojedynku konkretnie, no została wykonana tutaj taka dosyć agresywna zagrywka, bo mamy postawiony magazyn przy krowach agresywnie, zaraz przy bazie Matiego praktycznie. No i do tego raz, dwa, trzy, cztery areny wojowników oraz raz, dwa, trzy, siedem bastionów. Więc no ciekawa sytuacja. No i pierwsze, co robi Mati, on to chyba wyspotował, tak, no tutaj jest trup jednego z procarzy, więc on to z całą pewnością musiał widzieć. No i pierwsze, co robi Mati, to zaczyna stawiać kolejne areny wojowników. Magazyn tutaj postawiony przy dwóch dzikach i przy drewnie. No, ja bym tego nie robił, powiem szczerze, ze względu na fakt, że tutaj stanę, znaczy, no, w tej sytuacji to bym robił, wiadomo, nie? Ale normalnie, tak, że tak powiem, to ja bym tego nie robił, bo tu by stała świątynia i bym sobie dopiero troszeczkę później ekspandował, dopiero w epoce brązu, brązu raczej. No, ale to też nie do końca dobre rozwiązanie, wiecie, no przestrzeń trzeba zdobywać tutaj, jakby nie patrzeć, w każdym RTS-ie w zasadzie zdobywanie przestrzeni jest dosyć istotne. W każdym RTS-ie, w którym takie totalne turtlowanie nie jest możliwe, no więc no tak, to zawsze zdobywanie przestrzeni ma sens, no a w War Selection takie totalne turtlowanie, no Obecnie chyba nie występuje ze względu na mapy, ze względu właśnie na mapy, rozmiar map przede wszystkim, bo w Age of Empires 4 ostatnio strasznie się odbiłem ostatnio tego Age of Empires 4, miałem wam tego nagrywać więcej, ale naprawdę boleśnie się trochę od tego odbiłem, bo ze względu na fakt, że w Age of Empires 4 te mapy są bardzo małe, tam jest bardzo łatwo turtlować. W sensie, wiecie, postawicie troszeczkę muru i macie pół mapy ogrodzone praktycznie. No i to w War Selection kiedyś też był dosyć spory problem z tymi murami, ale teraz wydaje mi się, że nie, że teraz takie granie agresywne jest bardziej częściej spotykane. Ja tu gadu gadu, a tymczasem walka trwa. Patrzcie, ile tu jest bastionów w tym momencie. Tu 7, tu kolejne 3, więc mamy 10 bastionów. No i Mati także zaczyna budować swoje bastiony. Wojna procarzy, więc no cóż, nowa meta. Taką dostałem informację w wiadomości, którą właśnie otrzymałem od Matiego, że ten odcinek przedstawia... Patrzcie na to, patrzcie na to. Genialne. Tak się powinno mikrować w RTS-ach. Brawo! Brawo! Rzadko spotykane jest, wiecie, takie bardzo fajne zagrywki w War Selection, powiem wam szczerze. Wydaje mi się, że generalnie ten... No nie, no teraz troszeczkę zwątpiłem w sumie. Miałem mówić, że ten najwyższy poziom w War Selection jest troszeczkę niższy niż na przykład w StarCrafcie najwyższy poziom, jeżeli chodzi o ogólnie umiejętności, że tak powiem, grania w RTS-y, ale to było bardzo fajne. Tak się powinno mikrować. Jeżeli idzie Focus Fire w jedną jednostkę konkretną, no to wtedy ruszamy się tą jedną jednostką, żeby no po prostu nie trafiać, żeby przeciwnik po prostu nie trafiał. Fokusować pojedyncze jednostki generalnie trzeba, bo one giną szybciej, to jest generalnie dobre rozwiązanie, ale łatwo to skontrować właśnie mikrując pojedynczymi jednostkami, które są fokusowane. Więc no nieraz lepiej jest właśnie robić A-move, czyli atakować domyślnie, że tak powiem, żeby jednostki atakowały, wybierały cele, niż fokusować pojedyncze jednostki, więc no tutaj bardzo świetne, to było genialne, to było genialne. To było genialne zagranie, mikrowanie tym pojedynczym. No to też jest dobre rozwiązanie, no bo tutaj kilku chłopów z całą pewnością zginie. Jak wielu zobaczymy. No już w tym momencie 3, 4 padło, co najmniej. No i tutaj pościg za chłopami na... Nie, to był troszeczkę misklik. To nie była chyba próba pościgu za chłopami, to był, wydaje mi się, troszeczkę niedopatrzenie ze strony Bołda, choć oczywiście trudno dokładnie powiedzieć. Ale mógł spokojnie tutaj jeszcze jednego chłopa uśmiercić, czego się nie udało wykonać. No, co nie zmienia faktu, że ta wymiana była jak najbardziej dla niego korzystna. Świątynia stoi, jest już epoka brązu wykonana, po drugiej stronie także epoka brązu jest już zrobiona. Stawiana jest w tym momencie farma. Patrzcie, jak późno stawiana jest farma. Na rankedzie, na wysokim poziomie. 10. minuta postawiana jest farma. Tu Mati ma tą farmę troszeczkę wcześniej, ale no trzeba przypomnieć, że tutaj ten gracz czerwony wyzbierał tutaj krowy. No i możliwe, że coś tam jeszcze gdzieś tam zbierał. No jest taka szansa, nie wiadomo dokładnie. No tu jeszcze scout Matiego żyje.
I tu jeszcze dzika zabija, nie? Więc widzicie, na wyższym poziomie próbują jednak gracze to żarcie zbierać z różnych źródeł i troszeczkę przedłużyć epokę kamienia. O, patrzcie, 4 stajnie. To jest też fenomen War Selection, powiem wam szczerze. I ostatnio nagrywałem ten odcinek bardzo trudny, coś tam, coś tam. Ten z coachingu, nie? Ten bardzo taki, no, trudny coaching był naprawdę. Okazało się, co ciekawe, że dwóch graczy, w tym właśnie Mati, tutaj próbowali mnie przetestować, że tak powiem, i właśnie nagrali takiego na ninja takiego rankeda i wysłali mi jako takich, że niby nowi gracze i tak dalej, nie? Ale no to było rzeczywiście trudne do oceny, no bo to było widać w zasadzie, no może nie na pierwszy rzut oka, ale no było widać, że to byli gracze bardziej doświadczeni niż amatorzy. Więc no fajnie wyszło, naprawdę fajnie wyszedł ten odcinek, polecam wam na niego zerknąć, posiadając już tę wiedzę, o której wam jakby wspomniałem. <clears throat> I coś miałem mówić i a, właśnie, ja tam stwierdziłem, że za dużo tych baraków troszeczkę porobionych i tutaj też, no patrzcie, no ja normalnie jakbym to, znaczy po tamtym odcinku wiem, że w War Selection idzie udźwignąć produkcję z tak w dużej ilości budynków militarnych. W większości RTS-ów coś takiego nie występuje w ogóle. Nawet w StarCrafcie we wczesnej fazie nie robi się tylu budynków militarnych, ze względu na fakt, że po prostu ekonomia nie jest w stanie tego udźwignąć. W War Selection tymczasem generalnie jest to wykonalne. No tu mamy 5 razy baraki i 4 razy stajnie. Więc no to jest w sumie 9 budynków militarnych w epoce brązu. W epoce brązu nadal. Nadal w epoce brązu. No i nie wiem, wydaje mi się, że to, patrzcie, tu jest 30 procarzy, jest aż 9 budynków militarnych. No rzecz w tym w sumie, że stajnie zostały dostawione ze względu na fakt, że trzeba uzupełnić jakoś troszeczkę armię, żeby ona nie była jednolita. Bo tutaj widzę, że z tych aren wojowników nic się nie robi, no ale jako, że one już zostały zbudowane, no to ich się nie zburza, no bo nie burzy, no bo po co? Po co, nie? Po drugiej stronie tymczasem tak, 4, 5, 6, 6 budynków militarnych, nie? No ale patrzcie, no supply jest na tyle supply, że da radę to robić, da radę to robić. Jeźdźcy się tutaj wyprodukowali. No tutaj jakiś mały scouting poszedł po stronie, no, po stronie Matiego. Tu oczywiście po drugiej stronie baza też bardzo dobrze zamurowana. Kuźnia stoi, świątynia stoi, ulepszane są wieżyczki. No ciekawy, ciekawy był ten rush, naprawdę. <clears throat> Czyli no na rankedach nadal się... Ale patrzcie, tu też fajna sprawa. Trzeba jednak oddać twórcom, że oni naprawili epokę kamienia.
Naprawili epokę kamienia, wydaje mi się, przynajmniej częściowo. Patrzcie chociażby na to, na jeźdźców. Bardzo często ostatnio, jak oglądam rankedy na wyższym poziomie, armie, które robią gracze, są po prostu bardzo różnorodne. Kiedyś w epoce kamienia się spamiło Stone Warriorów i to wszystko w zasadzie. To wszystko. Nie robiło się procarzy, nie robiło się bastionów. Pamiętam, jak orkowy wódz kiedyś robił build pod bastiony i ktoś właśnie z bardziej takich doświadczonych graczy właśnie no mówił, że no to coś takiego to nikt tak nie gra, nie? I rzeczywiście nikt tak nie gra pod te bastiony, a teraz patrzcie sami, no bastionów jest pełno po obu stronach i naprawdę trzeba przyznać, że twórcy tą epokę kamienia naprawili. Są procarze, Stone Warriorów tu nie ma ani jednego Stone Warriora, ale wydaje mi się, że granie pod Stone Warriorów nadal ma sens. Nadal ma sens. Aczkolwiek, no, nie wiem, czy teraz procarze nie są po prostu lepszym rozwiązaniem. Tu bardzo dobra decyzja po stronie Matiego. <clears throat> Próba zharasowania przeciwnika. No tych procarzy jest tutaj 12. I to się może udać. O kurde. Okej, no. Spodziewa się tego Bowda. On tu stawia wieżyczkę, tutaj ulepsza bastion. Ale to może zaboleć. Jadą jeźdźcy jeszcze do tego, 4 jeźdźców. O, decyzja podjęta, żeby podjąć tą walkę. No i bardzo słuszna decyzja z tego, co widzę. Jak na razie nie zginął żaden chłop. I znowu, patrzcie, bardzo dobrze gra Bowda. No, bardzo dobrze. To jest naprawdę epickie. Patrzcie na to. <clears throat> Jeszcze wcześniej, przy pojedynku procarzy, no to się robi A-move i okej, no tutaj z drugiej strony także mamy atak. Procarze Matiego zostali wybici. No, jednak z jeźdźcami tutaj chłopi nie próbują nawet walczyć. Nie wiem, czy oni się skryli w wieżyczce. Trudno powiedzieć. No do tej się w tym momencie próbują zakitrać. Ci uciekają, nie są widziani, więc oni prawdopodobnie wrócą do zbierania żarcia. Chyba że jednak nie. No i ci jeźdźcy tutaj robią różnicę, bo z tymi procarzami naprawdę świetnie, świetnie mikruje tutaj, bo tak jak mówię, w tym pojedynku procarze na procarze, no to to mikrowanie pojedynczym modelem nie było jakieś takie totalnie, znaczy było dobre, ale dało się tego uniknąć po prostu A-move, nie? I tam wtedy automatyczny wybór celów sprawiłby, że to mikrowanie procarzami nie byłoby aż tak zabójcze. Ale jednak tutaj, kiedy trzeba fokusować tych pojedynczych chłopów, żeby zabić ich jak najwięcej, no to micro miało naprawdę duże znaczenie. Bardzo fajnie tutaj Bowda, no, poruszanie się tymi pojedynczymi modelami, naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. Świetnie. <clears throat> Miło się coś takiego ogląda, nie? Że na tym wyższym poziomie, że mamy takie zagrywki, a nie kurczę spam onagerów, tak jak już się zdarzało, że oglądaliśmy coś takiego, że spam onagerów do przodu i tyle. Także bardzo fajnie, bardzo fajnie. Nie dość, że bardzo fajny haras, łucznicy.
Okej, tu bastionów mnóstwo zostało poburzonych. Nie wiem dlaczego w zasadzie, bo chyba ich nie trzeba ulepszać, żeby awansować do kolejnej epoki. No raczej nie, chyba że do średniowiecza może trzeba. Epoka, no patrzcie, tu jest już epoka żelaza, Mati dopiero ulepsza epokę żelaza, epokę brązu do epoki żelaza. No tutaj wybici ostatecznie zostali ci procarze. Mati nie ma żarcia. Jest 16 chłopa w żarciu, plus jedna łódka i on nie ma żarcia. No. Ciężko jest jednak obsłużyć tak dużą ilość budynków produkcyjnych, chociaż patrzcie teraz. Pewnie coś się robiło, jakieś ulepszenie. A, robił się tech. No właśnie. I teraz jest w stanie udźwignąć tą produkcję. I teraz znowu wszedł jakiś tech na 100%. No, chłopi weszli. Okej, weszli chłopi, dobra. To nie tech. Chłopi są bardzo obciążający, jeżeli chodzi o żywność. Dlaczego? Oni są teoretycznie bardzo tani, 75 żywności. Problem polega na tym, że produkcja chłopa to 14 sekund, a tymczasem produkcja łucznika to sekund 25, więc prawie dwa razy więcej robi się taki łucznik, mimo że on jest tam no, o 25 tylko droższy. Więc no, dlatego produkowanie chłopów nieraz bardzo, bardzo mocno obciąża ekonomię. To się może tak wydawać, że chłopi co to, nie? Ale no, kwestia tego, że oni się bardzo szybko produkują. No, na razie Mati się uporał, no to jest problem, to jest duży problem. No patrzcie, <clears throat> mamy tu w tym momencie 6 budynków, 6 budynków, nie, 7 budynków do piechoty i dwie stajnie. No, czyli jeźdźcy plus łuki, no to może być meta teraz. No, sytuacja Bołdy wygląda lepiej z całą pewnością. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z ilością chłopów. Mati ma 55, a tymczasem Bołda ma 50, więc no Mati ma więcej chłopów. O 5 chłopa więcej. To nie, to wcale nie jest takie pewne, że sytuacja Matiego jest gorsza. Pomimo tego na twarzy, problem polega na tym, że on chyba nie ma... Nie, jest żelazo. 8000 żelaza. Robi się średniowiecze. A tutaj nie robi się średniowiecze, więc Mati jest dwa kroki do przodu. Pomimo tego, i to jest to, do czego się odwołuję teraz, w sensie do poprzedniego odcinka, do tego właśnie, gdzie dwóch doświadczonych graczy grało przeciwko sobie, a ja o tym nie wiedziałem i komentowałem właśnie tą powtórkę, to tam dokładnie była, no może nie dokładnie ta sama, ale sytuacja generalnie, wniosek był generalnie ten sam, że warto nieraz sobie troszeczkę zmniejszyć jakby ilość wojska i cofnąć się trochę, dać się dopchnąć do bazy, ale mieć tych kilku chłopa więcej i ekonomicznie przeciwnika i technologicznie w konsekwencji wyprzedzić. Patrzcie, ile tu chłopa na żarciu, 24 chłopa na żarciu, tutaj tymczasem mamy no około 12. Znowu jeźdźcy harasują. No rzecz w tym, że ich jest dwóch, są mocno obici, więc oni nic raczej nie zrobią. No nie, jednego zabiją na pewno. Może dwóch. No dwóch może zabiją, no. Nie.
Chyba nie. Ale było bardzo blisko. Dobry harassment. Dwóch jeźdźców naprawdę jest w stanie porobić. Gdyby... O! I dlatego stajnie też się opłacają, bo mamy jednak tarany, które możemy wyciągnąć ze stajni, nie musimy robić warsztatu. No łuczników jest pełno, to rzeczywiście może być w tej chwili meta. Onagery chyba ostatecznie zostały znerfione. Nie wiem, nikt mi ostatecznie w komentarzu nie napisał, czy one dostały nerfa, czy nie dostały nerfa. A ja aż tak patch notów nie śledzę ostatnimi czasy. 75% średniowiecza, a tutaj mamy tymczasem... Jeszcze się nie zaczęło. Mamy supply... Oj, oj, oj. Mamy supply block, średniowiecze mogłoby się robić już w tej chwili. No dobudowuję tutaj fragment muru Bołda. No, Mati się odkuwa, z całą pewnością jego sytuacja jest w tej chwili, wydaje mi się, troszeczkę lepsza. Dobra decyzja, atakowanie tarana w mele. To tak, no, wchodzą po pierwsze większe obrażenia, wydaje mi się, w taran. No tutaj troszeczkę jakiś... Wchodzą chyba większe obrażenia w taran, kiedy jest bity w mele, to po pierwsze, a po drugie jest blokowany oczywiście, więc on nie jest w stanie przejechać. O! Pojedynek taranów! Robię screena, to będzie na ten. Na miniaturę. No, pojedynek taranów. Czegoś takiego jeszcze nie grali. No i ostatecznie ten taran Matiego tutaj polegnie, no bo no, tarany są budowane także po drugiej stronie. Rzecz w tym, że już jest średniowiecze u Matiego, tymczasem u Bołdy średniowiecza na razie jeszcze nie ma. Już jest zakolejkowana technologia do limitu populacji. Żarcia jest na tyle dużo, że jest w stanie to udźwignąć. Problem ma Mati w tej chwili z drewnem i to taki całkiem spory problem, biorąc pod uwagę fakt, że robił tarany, no co już ostatecznie zaprzestał, no tego drewna tutaj wcale dużo nie ma. Jest kamień na szczęście w zasadzie. Więc no nie, okej, no to jest 10 tysięcy. Nie, no dobra, to jest w sumie. Problem w tym, że kamień się długo zbiera. Szczególnie w tym miejscu, kiedy on jest tak ulokowany. Trzeba poburzyć parę budynków, żeby zwiększyć jego wydobycie. Okej, no tutaj zobaczmy, czy Bołda się przepchnie. No nie sądzę, na razie nie sądzę, żeby był w stanie się przepchnąć, pomimo tego, że jedna wieżyczka padnie. Okej, ulepsza się już wieżyczka do epoki średniowiecza. Ten taran jest chyba całkowicie otoczony, on nie jest w stanie się ruszyć w tej chwili. Okej, tu brama postawiona. Jest przystań. No i powiem wam szczerze, że znowu się odwołam do tego poprzedniego odcinka z coachingu, ze względu na fakt, że ja tam wyciągnąłem taki wniosek, że generalnie Freakman, którego jakby czyjej perspektywę oglądałem tą powtórkę, No moim zdaniem powinien zagrać bardziej defensywnie i kitrać się trochę bardziej za budynkami. To, co robi w tej sytuacji Mati i jakby jednocześnie zrobić mniej jednostek wojskowych i wyprzedzić przeciwnika ekonomią. To, co robi w tej sytuacji Mati. On właśnie dokładnie to robi. Wyprzedził, jakby oparł obronę o budynki i wyprzedził ekonomicznie i technologicznie swojego przeciwnika. Tu nawet w tej chwili jeszcze nie ma średniowiecza. Okej, już jest. Idealnie. Idealnie. Ale tak czy siak, no jednak jest parę kroków do przodu Mati. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z chłopami. 58. No tutaj może nie być dużej różnicy. 58 do 57. Nie ma dużej różnicy, jest minimalna różnica. No ale technologię jednak zrobił Mati sporo szybciej. Zobaczymy, czy to rzeczywiście przyniesie korzyści. No wydaje mi się, ja bym coś takiego robił, nie? Jeżeli przeciwnik idzie mocno agresywnie, no to my próbujemy się bronić w oparciu o budynki, zrobić troszeczkę mniej wojska, ale wyprzedzić go ekonomicznie i technologicznie. No to jest jedyna szansa, nie? Jedyna możliwość. Zobaczymy, czy to tutaj zadziała, nie? O, tu taran, patrzcie, no, taran z epoki brązu żelaza i on jest w stanie zniszczyć wieżyczkę z epoki średniowiecza i to w trymiga, dosłownie. No, czy ta wieżyczka się utrzyma? Raczej tak. Tak. Utrzymała się. No i trzeba by to naprawić, wydaje mi się. Ja bym tu wziął paru chłopa, żeby oni zbierali drewno i ewentualnie naprawiali tą wieżyczkę. No, baraki się ulepszają po stronie Bołdy. No tutaj znowu harassment. <clears throat> Znowu jeźdźcy, ale no oni się w tym momencie nie przedostaną raczej. Co mogą próbować zrobić, to poniszczyć domki, które nie są w ogóle ulepszone, więc... O, dobrze, dobrze, dobra decyzja z bramą. Tutaj no jednak zauważył to Bołda. Okej, no przystań, no zawsze coś, nie? Zawsze coś zostanie zniszczone. No i mamy supply block. Trzeba by poulepszać domki, no ale z drewna nie ma za wiele. Jednak buduje domki dodatkowe, a nie ulepsza. Mati. To jest ciekawe. To jest bardzo ciekawe. Pytanie dlaczego? Czy to się bardziej opłaca? Czy on chce po prostu się tutaj bardziej zamurować? To też jest możliwe. No i teraz ma sporo woja. Mati w sensie. No ja bym naprawiał te wieżyczki. Tą wieżyczkę w zasadzie, bo jest jedna, która jest uszkodzona. I próbował jednak stąd to drewno zbierać, szczególnie, że ma sporo łuczników. No to jest oczywiście ryzykowne, nie? Ale ja bym próbował tak czy siak to robić. Patrzcie, on tutaj jest w stanie się prawie przebić.
No tu ci jeźdźcy ostatecznie teoretycznie nic nie zrobili, ale w praktyce jednak tutaj blokują wydobycie tego żelaza, więc no to jest sporo, wbrew pozorom. Chociaż nie, no to mam 10 tysięcy żelaza. Więc nie, to nie jest sporo. No ale zawsze coś, nie? Lepsze to niż nic. Okej, no tu Mati się ładnie przepycha. No ładnie się przepycha, trzeba przyznać. Chłopi są cały czas produkowani. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z różnicą. 64 do... Oj, <laughs> okej. 42, 52 plus 5 to 57. 57 do 65. Duża różnica. I jeszcze od tego wojska ma Mati więcej. No. To wygląda dla niego coraz lepiej. No, pomijając fakt, że zaczyna brakować drewna, no jest ten kamień wydobywany, ale tak jak mówiłem, no tu jest, patrzcie, to jest 6, 7 chłopa, 8, okej. No i tutaj za bardzo nie idzie dołożyć więcej tych chłopów, żeby wydobywali z tego kamienia. No ja bym, okej, to jest też dobry pomysł. To jest też dobry pomysł. Chociaż nie wiem, no ja i tak bym tutaj z 5 chłopa dał na to drewno, żeby, wiecie, w razie potrzeby naprawiać wieżyczkę. Bo to jest jednak, no jakby nie patrzeć, wieżyczka. Dużo taranów, oj, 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 no to jest problem. Dlaczego ten taran wylazł z tamtej strony w ogóle, powiedzcie mi? On powinien wyleźć z tej strony, tutaj są wyjścia. Chyba że był, no okej, no zburzył ostatecznie Mati ten taran. Miał dwie możliwości, albo zburzyć jakiś budynek produkcyjny, albo taran, więc zburzył taran. Czy to dobrze, czy źle? No pewnie dobrze. <laughs> Pewnie dobrze. No tu walka trwa, ale to wygląda z całą pewnością lepiej dla Matiego. No walka na łuczników. Łucznicy, tarany, jeźdźcy. Taką mamy w tym momencie Army Composition. Tutaj właśnie próba tego samego mikrowania. Patrzcie na to. Bardzo dobrze to Bouda robi. Świetnie to robi. Trzeba mu to przyznać. Ale to jest niespotykane zachowanie w War Selection. Gracze w War Selection raczej czegoś takiego nie robią, więc wydaje mi się, że on może być jakimś graczem z innego RTS-a, który grał przynajmniej jakiś czas w inne RTS-y. W StarCrafcie też coś takiego się rzadko spotyka ze względu na dużą ilość jednostek. To jest bardziej mikro z Warcrafta, z Age of Empires. I to raczej z Warcrafta, najbardziej z Warcrafta. To się często robiło w Warcrafcie. Znaczy, może nie takie, wiecie, nie takie bieganie w kółko, ale mikrowanie pojedynczym modelem, który jest sfokusowany, to jak najbardziej. Zazwyczaj się robi tak po prostu, że model, który jest sfokusowany, zaznacza się go i się nim ucieka, nie? I wtedy armia, która jest na niego sfokusowana, ona idzie za tym modelem i ładuje się prosto na armię, która cały czas atakuje, nie?
Więc no to jest jak najbardziej. No tak, to Mati to wyczyści. I ma sporo chłopa więcej i to może być GG. Ci chłopi się wycofują, no to, czyli no tamta placówka jest już porzucona w tej chwili. I no to jest chyba po grze, to jest chyba po grze. Biorąc pod uwagę fakt, że wszystkie budynki produkcyjne, militarne były tutaj, bołdy, no to wydaje mi się, że to jest po grze. On tutaj nie ma w zasadzie nic. Tak, i nawet niczego nie buduje w tej chwili. Więc wydaje mi się, że to może być po grze. Ja to przyspieszę. No i cała ta armia ciągnie na drugą stronę mapy. Chyba że on techa robi, ale to nic nie da. Nie, nie robi techa. Mati robi późne średniowiecze, więc on robi. Nie, no to jest po grze. To jakieś jedne baraki stoją. Milicja. To jest GG. No i dokładnie tak. GG odklepane w ogóle. Co się też w War Selection jakoś super często nie zdarza chyba. Genialna powtórka. Świetna powtórka. Mati napisał, że to jest nowa meta pod łuczników. Powiem szczerze, że podobne, bardzo podobne pojedynki już widziałem w zasadzie, gdzie łucznicy dominowali. Więc no nie wiem, tak nie do końca mnie to stwierdzenie przekonuje, że to jest nowa meta. No już rzeczywiście widziałem takie pojedynki. Obaj w ogóle Europą Wschodnią grali, co jest też ciekawe. Europa Zachodnia może się już w ogóle nie opłaca. Trudno powiedzieć. Nie wiem, ja naprawdę jestem nie do końca jakby wiem, jaka jest meta i tak dalej, bo no nie mam kontaktu z takim graniem na wysokim poziomie w War Selection. Chociaż no powolutku ostatnio trochę te rankedy tłukłem, ze względu na fakt, że strasznie się odbiłem od tego Age of Empires 4. Nie wiem. Nie wiem. Nie mam też jakoś strasznie dużo czasu, żeby tryhardować RTS-y i ostatnio zacząłem w RPG nawet trochę cisnąć. Więc no to War Selection zostanie, nie wiem, czy będę Age of Empires 4 jakoś mocno przepychał na kanale, biorąc pod uwagę fakt, że ono wcale super dużych wyświetleń nie robi. I jakoś tak, tak jak mówię, no odbiłem się od tego Age of Empires ostatnio. Mimo że gra jest generalnie, generalnie fajna, ale no dwa razy trafiłem na takich turtlujących graczy totalnie, gdzie pół godziny trzeba, wiecie, robić ekonomię ze względu na fakt, że się nie da w ogóle gracza zharasować, bo on stawia no, parę fragmentów murów i się nie da w ogóle tego obejść. No, strasznie mnie to wkurza w RTS-ach, nie? Ale w War Selection już to jest, wydaje mi się, rzadziej spotykane. Co mnie bardzo cieszy. Dobra, no tyle. Gadu, gadu. Czy to jest faktycznie nowa meta na łucznikach? To jest pytanie za 100 punktów, nie? Rzeczywiście tak będzie, że teraz wszyscy będą walili łuczników.
Szczególnie dodajmy do tego, że tutaj wcale nie grali sami łucznicy. Chociaż kiedyś jak była meta na długie łuki, to też nie było tak, że były same długie łuki. Były wieżyczki, długie łuki i onagery. Taka była generalnie meta. Więc tutaj mieliśmy łuczników, tarany i jeźdźców. I wieżyczki też w zasadzie. Chociaż mniej, mniej. To nie były takie, nie było tego tak strasznie dużo. Więc to jest bardzo dobrze, to jest krok w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o rozwój War Selection. Rzeczywiście, jeżeli gramy, to kompozycja armii jest zróżnicowana. To jest jednak istotne, żeby spamienie pojedynczą jednostką nie zdecydowało o wygrywaniu gier, tak jak to było w Age of Empires 4, a propos, kiedy Springaldy nie były znerfione. To było straszne. To było straszne. W to Age of Empires się nie dało grać, zresztą to nie było tylko moje zdanie. Hera też nagrywał takie shorty właśnie, gdzie wszyscy spamili Springaldami i stali po prostu w miejscu. No więc no to jest dobre zjawisko jak najbardziej. No pytanie, czy właśnie ci łucznicy tak strasznie nie zdominują mety teraz. Trudno powiedzieć, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. A tymczasem tyle chyba z mojej strony. Bardzo fajna powtórka, naprawdę te gierki na wysokim poziomie w War Selection też są bardzo ciekawe nieraz. Szczególnie kiedy skończyła się ta epoka spamu onagerów. No to rzeczywiście zaczęło być ciekawie. Bo i ten odcinek, i ten z coachingu właśnie, kiedy coachowałem tych dwóch graczy na wysokim poziomie, no to były mega dobre rozgrywki po prostu, nie? Więc no fajnie, fajnie, że to tak wygląda. To jest krok w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o rozwój War Selection. Tyle z mojej strony, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Czołem!